Elo widzowie, co dzisiaj robimy?
Sobie. Elo.
Co dzisiaj robimy wszyscy?
Zdrowy w gacie!
Nie to, nie to, nie to.
Robimy challenge!
Nie, nie dotykaj się!
4K! Nie możemy zejść z budowli przez całą noc!
Nie dotykaj się! Nie dotykaj się!
Ja też gram.
Chodź, chodź.
Nie, ty możesz robić byle co, nie
Jedna koleżanka.
Dobra.
musisz iść. I co na 200 subów?
Piosenka!
Tak.
Nowa piosenka! Friend!
Ej, patrz, tam jest skok.
Podróby friend! Podróby friend!
Dobra, za 3, 4 musimy wchodzić już na budowlę!
No nie! Ja chcę!
Cztery! Pięć! Sześć! Siedem!
Dwa, jeden.
Jak ty liczysz, kurde.
Dominika obstra Agacia.
O nie, Dominika niestety... O, pogotowie!
Ja, ja, ja.
Ej, Dominika, co ty tam robisz? Ej, Dominika się przed bramą modli.
I ej, nie pokazuj budowli naszych. Ja wyskoczę na aurelkę, Kacper.
Okej.
Ej, my musimy ci powiedzieć, my musimy ci powiedzieć, czy chcemy zobaczyć, chcemy pokazać swoją budowlę.
A!
Na trzy, cztery, tak! Chcemy pokazać budowlę! Tak!
A to Dominiki budowla. Ale singielka.
Nie pokażę! Pokażę nasze budowle. No i zajął.
Hej, singielko.
Taka widzę nie za durna do jutra.
Mm.
Ej! Ej!
Mm.
Komito, spójrz na Kalinę.
O, elo widzowie, co dzisiaj robimy?
Sobie. Elo.
Co dzisiaj robimy wszyscy?
Zdrowy w gacie!
Nie to, nie to, nie to.
Robimy challenge!
Nie, nie dotykaj się!
4K! Nie możemy zejść z budowli przez całą noc!
Nie dotykaj się! Nie dotykaj się!
Ja też gram.
Chodź, chodź.
Nie, ty możesz robić byle co, nie
Jedna koleżanka.
Dobra.
musisz iść. I co na 200 subów?
Piosenka!
Tak.
Nowa piosenka! Friend!
Ej, patrz, tam jest skok.
Podróby friend! Podróby friend!
Dobra, za 3, 4 musimy wchodzić już na budowlę!
No nie! Ja chcę!
Cztery! Pięć! Sześć! Siedem!
Dwa, jeden.
Jak ty liczysz, kurde.
Dominika obstra Agacia.
O nie, Dominika niestety... O, pogotowie!
Ja, ja, ja.
Ej, Dominika, co ty tam robisz? Ej, Dominika się przed bramą modli.
I ej, nie pokazuj budowli naszych. Ja wyskoczę na aurelkę, Kacper.
Okej.
Ej, my musimy ci powiedzieć, my musimy ci powiedzieć, czy chcemy zobaczyć, chcemy pokazać swoją budowlę.
A!
Na trzy, cztery, tak!
Tak!
Chcemy pokazać budowlę!
Dobrze.
Tak, tak, tak!
A to Dominiki budowla.
Nie nagrywać pokażę!
Ale singielka.
Pokażę nasze budowle. No i zajął.
Hej, singielko.
Taka nic nie za durnia do jutra.
A.
Ej!
A.
Ej! Kobito, spójrz na Kalina.
I na kamerzystę juhu! Nie, podejdź do mnie, podejdź do mnie, on nie skoczył.
Ja już się ciebie boję.
I na kamerzystę!
On nie, on nie skoczył, on nie może dotknąć
Zbyt agresywna.
Ja bym skocz.
Wiecie co?
No.
Na nowej piosence chcecie coś mieć w tle?
Ej, Dominika naprawdę stoi!
Jakąś inną muzykę?
Dominika wygrała, patrz!
Tak?
No.
Mówcie, tak? Ej, obudź ta się tam, bo mówię coś do was. Czy chcecie mieć w tle jakąś muzykę? Tak!
Tak.
Na piosence nowej? Tak!
Tak. Ro-
Co ty mówiłaś? A da, da, da!
No powiedziałam tak! Dajcie suba, lajaj.
Dajcie suba. Daj suba, daj suba.
No i napiszcie w komentarzu, kogo lubicie z nas.
Dajcie
A ta co dzwoni? Poskarżyłaś się, że nagrywamy cię? Ale Sigma z niej.
Ja to tam nie pokażę, bo
Dobra.
bo ona to płaca. Ale co no?
Kacper. Kacper.
Ale kto oczywiście będzie nagrywał? Czy my wszyscy wystąpimy? Może zatrudnimy kogoś specjalnego do piosenki, jak się uda.
No nie wiem, bo nikogo tu nie ma.
Ja nie, ale ja może pójdę.
No to przyjdziesz po tej godzinie.
Hmm?
Albo tak.
A o której się zaczyna?
Albo tak zrobimy.
Nie wiem, o której premiera.
Ok.
Albo możemy się tak... Wbija, możemy się tak wbijamy.
O, jak ci zimno. Ja, ja, ja nienawidzę jesieni.
Możemy się tak mówić. Ym, możemy zrobić...
Aurelka wącha twoje stopy.
Dzisiaj możemy ustawić trailer piosenki, czyli początek, a, a, a za jak, a, a za, a,
Czuj.
Ej, mogę na chwilę stopa?
a w święta wybuchnie szał.
Ej, Kacper, możemy na chwilę stopa?
Tak! Tak, chodźcie jak chcecie, chodźcie na chwilę, bo i tak mam sprawę do was.
Są dwie Sigmy. I ta Sigma też.
Chodźcie wszyscy!
Która gada i skarży.
Wszyscy!
I tu Sigma jeszcze. Nie wiem, co one robią. I te Sigmy.
Tak?
A, jeszcze poszła po...
Ej, chodźcie!
Hej, Zosia!
Nie! Nie, nie, nie wołaj jej, bo ona tu przyjdzie.
Co? Za gruba trochę jest.
Tymek! Chodźcie, chodźcie!
I na kamerzystę. Ej, Kasper, weź go za kamerzysta.
Nie, bo nie.
A telefon nara do kosmosu.
Nie.
Telefon.
Wiecie co?
No.
No chodźcie tutaj!
Gadaj!
Słyszałeś to, co ona powiedziała? Słyszałem.
No kurwa, co robicie?
Halo, nie bluźnimy na filmiku.
Okej.
Aurelka, ty też nie bluj.
Jezu.
Dobra, czekaj.
Tymek, ja cię słabo widzę!
Ruszajcie, dobra?
Trzy, cztery.
Chodźcie!
Ja muszę do ciebie podejść.
Eee, Jesteś, kurde.
Nie, zostaw, zostaw mnie.
Dobra. Dobra.
Hej!
Ja mam Mam.
O! Ami a hej, amiga si czu czu i
O!
Ja mam stopę.
ami a. To jest śliczny aniołek.
Tymek, daj to!
To też jest anioł.
Idzie, musimy iść.
Ej.
Oni też. A ona tak pół na pół.
Piątka!
Co robisz? Ja też jestem aniołem.
To nara! Dobra, czy byście chcieli dzisiaj trailer piosenki na kanale?
Jutro.
Ale dzisiaj trailer.
Elefanto, bombardiro, krokodilo.
Nie całą muzykę. A czy, a w święta, czy byście chcieli całą piosenkę?
Yes. No co po angielsku gadam?
Ja średnio. Co?
Tak?
Ej!
Co?
Dominika! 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 Weź, Dominika! Weź.
Gdzie ona idzie?
Ty...
Ej, gdzie ona idzie?
Kiedy chcesz, kiedy chcesz początek piosenki trailera? Dzisiaj czy jutro?
Nie wiem, może być dzisiaj.
Ja bym wolał y, jutro.
Mm, dzisiaj.
Na Dzień Nauczyciela.
W sumie na dzień nauczyciela wtedy będziemy mieli więcej czasu.
Szkoda, że nie mam do pani z dzisiaj numeru.
A zresztą to nie mamy lekcji. A w dzień nauczyciela...
Nie mamy lekcji.
A ja muszę iść na świetlicę 12 godzin.
Dobra, może...
Ja nie muszę iść.
Może?
No?
Mam szczęście.
To musisz y, przyjść
Dziewczyny uciekły!
Kasper.
Poszli po rękawiczki.
To Kasper, albo do 14, albo dwa, do 12.
A ja już nie widzę. To dziewczyny, które uciekają jak bandyty.
To przyjdź po mnie o 15, okej?
Ej, wiecie co? Jutro dzień nauczyciela, co nie? My nie idziemy do szkoły, to jutro możemy sobie.
Ja dam w środę pani prezent, bo zapomniałam.
Ale y, Kacper y, i ty mi przyjdźcie po mnie o 15.
A ja wiem, gdzie pani mieszka.
No może y,
Nie.
Na, na, na mieście, tylko na której ulicy?
Dobra, ja muszę już iść na budowlę.
Ej, nie, nie, jeszcze nie.
No zimno.
Kto, kto wie, jakby trzasnąć kamerzysta do nagrywania muzyki?
Eee.
Kolejna zagadka.
Czarek trzeba przynieść.
Ale kamerzysta jakąś do muzy.
Nie, ja wiem, ja wiem, proszę pana. Trzeba gówno zrobić i obsać.
Czy Tymek jest nauczycielem?
Chodźcie.
Ale ten Tymek. A ten się buja ciągle. Nie zabij się, koleś.
Daleko się będzie.
Jakiegoś, żebym miał to ogarnąć, żeby była jakaś muzyka. Dobra, ale o 15 równej?
No może z 30. Przypomniałem. Bo to...
Dobra, Tymek się z nim może się umówić, jakby trzasniesz na 15.40 z nim.
No bo może y, mama mi odbije, a może tata, bo tata o 12, a tata...
Na 15.40, na 15.
My to wstawiamy na YouTube?
Cześć, cześć.
Ej, dawaj, robimy, nie zaśmiej się challenge.
No. Zaraz. Najpierw to wytrzaśnij go na 15.40, a ty
To wygląda jak film.
No niestety.
mam na 15.30.
Ej, to wygląda jak film.
Na którą
Na którą każdy wychodzi.
e, ja mogę wyjść, to...
Nic nie widzieliście, powiedzcie, że nic nie widzieliście, widzowie. Ja z tym telefonem szaleję. Oni wiedzą, gdzie mieszkamy.
Gówno to miałeś, no kurde, wymysł. I bawimy się w diabła i nagrywamy?
Ja nie mogę się bawić. Szkoda.
Tak, na którą godzinę pamiętasz, jak go wytrzasnąć, na którą godzinę?
15.40.
Ile? Równo.
A wy jakbyście wiedzieli też, jak wytrzasnąć kamerzystę, to, to możecie nam napisać w komentarzach.
To piszcie.
Jeśli nas obserwujecie.
Bawimy się.
Kacpera kanał.
Dawajcie, że nie można się zaśmiać challenge.
Oj.
Dawaj, Kasper.
Chodźcie.
Ale co?
Trzeba...
Ej, nie zaśmiej się challenge.
Nie można gadać. Hmm. Albo nie, nie zaśmiej się. No.
Albo wiem.
Uwaga, uwaga, skacze na trampolinę! Brawo!
Wiesz, że Stasiek był na, nauczycielem na naszej lekcji, na religii.
A ten filmik
A u mnie na lekcji była wioda i... A jakby mi... Ja nie byłem nauczycielem, a wiesz co ja bym powiedział, jakby byłem nauczycielem? Bym powiedział...
Koniec lekcji wypadł.
Nie, bym powiedział dyn, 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 dyn do domu.
Mamy miejsce lekcje odwołane do domu.
My mieliśmy dłuższą przerwę.
A wiecie co?
No.
Możemy zakończyć ten film, ale jeszcze nie wyłączaj. Chwilka, chwilka, poczekaj tu.
Ej, wiesz co ja bym zrobił, jakby był dzień nauczyciela?
Napiszcie w komentarzach, jak wytrzasnąć kamerzystę. Wbijacie 200 subów.
Ej, chłopaki!
Nowa muza w grudniu, oczywiście na święta.
Co ja bym zrobił, jakby był nauczycielem?
I dużo lików.
Bym powiedział
Dużo...
Lajków, chłop.
dzisiaj dzień nauczyciela, pracujemy do
No, to też można tak powiedzieć. No i nara, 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 nara.
od 6 rano do 8.